Szukacie portalu o grach planszowych z recenzjami i poradami? Jeśli tak, to koniecznie zajrzyjcie na Planszeo. Jest to platforma dla wszystkich, którzy uwielbiają gry planszowe oraz dla tych, którzy dopiero zaczynają z nimi przygodę. Link do Planszeo zostawiam Wam w opisie pod filmem. Cześć, dzisiaj pokażę Wam nową grę imprezową od Egmontu, a będzie to Recto Verso Buduj imprezowo. W grę zagracie od 2 do 6 graczy, od 8 lat wzwyż. Oto cała zawartość pudełka. Mamy dwustronną planszę do gry, 3 woreczki strunowe, 100 punktów zwycięstwa, które dzielą się na punkty o wartości 1, 2, 5 i 20, 64 karty o dwóch poziomach trudności. Mamy 6 dużych żetonów, 30 małych żetonów, które mają te same kolory co te duże żetony. Mamy jeden żeton korony, przed ostatnim elementem są duże klocki do układania na planszy, a ostatnim elementem jest oczywiście instrukcja do gry. Tyle jeśli chodzi o zawartość, a teraz pokażę Wam, jak w tą grę grać. Przy pierwszym zetknięciu się z grą oczywiście pierwsze co robimy, to wyjmujemy wszystkie elementy z ramek. Następnie tych ramek nie wyrzucamy, tylko kładziemy na dno pudełka. Po tym jak to zrobimy, kładziemy wypraskę. Dzięki temu plansza, którą teraz kładziemy na pudełko, jest na tej samej wysokości co pudełko. Jak mówiłam, plansza do gry Recto Verso jest dwustronna. Tę stronę używamy, kiedy gramy od 3 do 6 graczy, a te jeśli gramy na dwie osoby. Po przygotowaniu pudełka oraz planszy wybieramy poziom trudności. Karty niebieskie to poziom normalny, karty fioletowe to poziom trudny. Na poziomie trudnym używamy wszystkich klocków, natomiast na poziomie normalnym usuwamy klocek czerwony. W pobliżu pola gry kładziemy żetony zwycięstwa. Następnie każdy z graczy wybiera duży żeton gracza. Po dobraniu dużych żetonów w rozgrywce trzyosobowej każdy z graczy dobiera jeszcze dwa żetony w kolorach innych graczy. W grze czteroosobowej brałabym 3 znaczniki i tak dalej do 6 i kładzie go przy swoim dużym żetonie. Następnie te małe żetony odwracamy na drugą stronę. Ostatnie, czego potrzebujemy, to stopera, który odmierzy nam 2 minuty. Naszym celem w grze będzie ułożenie wzoru z karty. Każdy z graczy będzie musiał odwzorować swoją stronę z karty. Wydaje się to proste, prawda? Natomiast każdy z graczy widzi ten wzór nieco inaczej. Jak widzicie, ten wzór wygląda po tej stronie w taki sposób, ale po drugiej wygląda zupełnie inaczej. Oczywiście w trakcie układania tych klocków nie możemy obracać naszej planszy, żeby zobaczyć, jak wygląda ta druga strona, natomiast wolno nam się ze sobą komunikować. To, czego jeszcze nie możemy robić, to oczywiście klockami nie wolno nam wychodzić poza obszar tej planszy. Dodatkowo, to, czego jeszcze nie można robić, Czegoś takiego, że tutaj mi powstaje dziura. Wszystkie klocki muszą być dopasowane w taki sposób, żeby nie było pomiędzy nimi dziur. A to wcale, słuchajcie, proste nie jest, zwłaszcza że mamy na to tylko 2 minuty. Z boku pudełka mamy napisane, ile punktów dostaniemy za konkretny czas. Punktów nie dostaniemy, jeśli w ciągu 2 minut nie uda nam się ułożyć naszej budowli, albo jedna osoba ją ułoży, natomiast druga niestety ułoży ją błędnie. Wtedy punktów także nie dostaniemy. Graczem rozpoczynającym jest gracz, który ostatnio coś budował. Załóżmy, że tym graczem jestem ja. Pierwsze co robię, to wybieram swojego przeciwnika. Wybieram go w taki sposób, że odsłaniam żeton mojego przeciwnika, który wskazuje na osobę, z którą będę grać. Osoba, która nie bierze udziału w rozgrywce, brałby wtedy kartę, na przykład taką. A oczywiście zasłaniałby w taki sposób, żeby żaden z graczy nie widział, co się znajduje na tej karcie. A następnie na 3-4 uruchamiałby czas. Tyle jeśli chodzi o teorię, a teraz Wam pokażę przykładową rozgrywkę. Niestety rozgrywka nagrała się bez dźwięku, bo rozładowała mi się bateria w mikrofonie. Natomiast tak jak widzicie, układamy wszystko jak najszybciej. Przyznam Wam się, że tą rozgrywkę nagrywaliśmy 2 razy, dlatego że za pierwszym razem nie udało nam się ułożyć poprawnie tego wzoru. Na szczęście przy drugim podejściu nam się to udało i zarówno jedna, jak i druga strona była poprawnie ułożona. Gracz, który pierwszy ułoży swój wzór, mówi recto. Jeśli drugiemu graczowi także się to uda w ciągu 2 minut, to mówi verso. I w tym momencie zatrzymujemy czas. Następnie sprawdzam czas oraz ilość punktów. Została nam minuta 19, a to oznacza, że dostajemy 3 punkty. I tak wygląda rozgrywka w tej grze. Gra się kończy, gdy każdy z każdym zagrał, czyli te małe żetony będą odsłonięte. Wtedy podliczamy punkty i ten, kto będzie miał ich więcej, wygrywa grę. Tak więc wygląda rozgrywka na 3 osoby, natomiast jeśli gramy na 2 osoby, różnica jest taka, że w 2 osoby używamy tej strony i tego żetonu. Nasza gra trwa przez 7 etapów i kończy się, gdy żeton dojdzie do 7. pola. W rozgrywce na 2 osoby walczymy wspólnie o tytuł króla konstruowania. Na końcu instrukcji mamy tabelkę z punktami, dzięki czemu wiemy, na jakim poziomie gramy. W rozgrywce dwuosobowej nie używamy zarówno dużego znacznika, jak i tych mniejszych znaczników. Pozostałe elementy już biorą udział w rozgrywce. W rozgrywce dwuosobowej także używamy stopera, który znowu nastawiamy na 2 minuty. Tak więc wygląda pełna rozgrywka w grze Recto Verso, buduj imprezowo od Egmontu. Ona łączy w sobie troszkę Tetrisa, a trochę może Ubongo. Oczywiście jest to gra, w której mamy duże emocje, bo mamy tylko 2 minuty na ułożenie naszego wzoru. Oczywiście też musimy się komunikować z tym drugim graczem, żeby zarówno nasz wzór, jak i jego był ułożony prawidłowo. Dużym plusem też jest to, że mamy tutaj 2 poziomy trudności. Poziom oczywiście normalny i ten poziom trudny. Oczywiście nie mogę nie wspomnieć też o wykonaniu tej gry, która jest bardzo kolorowa, jest bardzo ładnie wykonana. Mamy drewniane klocki, które są duże, więc nie będzie problemu z układaniem ich. Plansza jest kolorowa, podobają mi się oczywiście te wzory na karcie, które są bardzo różnorodne.
Mamy bardzo ładnie monety wykonane, także jeśli chodzi o wykonanie, to tutaj również nie mogę się do niczego przyczepić. Także ja Wam Recto Verso bardzo polecam, to jest bardzo ciekawa gra imprezowa, gra, która myślę, że spodoba się każdemu, niezależnie od wieku. Także to tyle, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, dziękuję Egmontowi za podesłanie gry do recenzji. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!